Cześć, dzisiaj zapraszam Was na filmik na temat tego, jak w Tesli uruchomić HomeLink, czyli otwieranie bramy garażowej z poziomu ekranu w Tesli. Aby móc skorzystać z HomeLinka, musimy go mieć zainstalowanego w samochodzie. W Teslach z U S A wiem, że bardzo często takie moduły już są. U nich jest ten, ten standard, powiedzmy, dużo bardziej popularny. W europejskich nie ma, ale jest przygotowanie, jest, jest wiązka cała poprowadzona, wystarczy sobie zamówić przez serwis montaż takiego modułu. Zlecamy to normalnie z poziomu apki, wybieramy tam inne chyba zdaje się i, i wpisujemy, że chcielibyśmy, że poprosimy o montaż modułu HomeLink. Całość kosztuje, zdaje się, chyba tysiąc dwieście złotych netto wraz z usługą montażu. U mnie było to tak, że serwisant Tesli przyjechał i zamontował to pod domem, tak? Czyli ten serwis mobilny to zrobił. No i jak już mamy taki moduł zainstalowany, to w menu pojawia nam się taka dodatkowa funkcja tutaj, taka z ikonką bramy i tutaj możemy sobie skonfigurować właśnie e, bramy, które Tesla będzie otwierała. Tych funkcji jest tam trochę więcej, można sobie skonfigurować tak, że nie wiem, brama otwiera się automatycznie, jak podjedzie i Tesla e, no, pojawi się w, w zasięgu naszego domu i tak dalej, i tak dalej. Ale ten standard HomeLink w Europie wcale nie jest taki popularny również w bramach. Jest kilka bram, które coś takiego obsługują, ale najczęściej niestety nie jest to obsługiwane. Zobaczcie, ja już sobie tu wykasowałem e, wszystkie te moje piloty. Wejdźmy od początku. HomeLink. Mamy tu na górze informację o tym, że Tesla może zapamiętać do trzech urządzeń. No i spróbujmy sobie dodać takie urządzenie. Wpisujemy jakąś nazwę, na przykład, nie wiem, prawy garaż to będzie. Enter. Ustaw tryb. I tutaj co Tesla podpowiada, żeby przygotować pilota, pitu pitu. Generalnie to, co ona tutaj podpowiada, to w Polsce na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie zadziała, z tego względu, że u nas są stosowane piloty ze zmiennym kodem, a nie ze stałym, tak jak w Stanach, które można by było skopiować. Więc idziemy sobie dalej. Szukanie sygnału. Jeszcze raz. O właśnie. Teraz jak weszliśmy sobie przez ustawienia, to mamy do wyboru tryby, w których te, ten HomeLink nasz ma działać. Tryb standardowy to jest właśnie ten z kopiowaniem pilota stałokodowego, a tryb D i tryb U R to są tryby takie, w których to Tesla nadaje kod, a nasz, nasza brama się go uczy, tak? Czyli to może być wtedy kod zmienny, przy czym tryb D jest zarezerwowany dla Ameryki Północnej. Podejrzewam, że jest to po prostu częstotliwość ta osiemset sześćdziesiąt sześć megaherca, a u nas w Europie stosujemy czterysta trzydzieści trzy megaherce najczęściej, dlatego użyjemy tego trybu U R.
Zmiana transmisji i teraz w takim trybie to Tesla wysyła ten kod i brama powinna się go nauczyć. Przy czym no, mało jest takich bram, które faktycznie potrafią się tego kodu z Tesli nauczyć. Moja na przykład, ja mam e, bramy z Krispola, zdaje się, i one mają napędy King Gates i to, i to po prostu nie działa z tym. No i tutaj z pomocą przychodzi nam takie urządzonko, czyli taki universal receiver, który może tak naprawdę naśladować dowolną bramę. Jest to taki dwukanałowy odbiornik, w którym ustawiamy sobie na no, jakiego producenta będziemy naśladować. To jest taki dip switch na górze, gdzie możemy sobie wybrać. Ja to trochę testowałem. Tutaj macie rozpiskę, zobaczcie, gotową, jakiego typu tam producentów sobie emulujemy, jakie częstotliwości. Mi Tesla zadziałała z pozycją pięć, czyli zobaczcie, czyli Lift Masters, tak? Czyli tutaj te dwa przedostatnie piny do góry i częstotliwość czterysta trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa megaherca. No dobra. Czyli takie urządzonko sobie później wepniemy do bramy. Ono ma dwa kanały. Tak naprawdę ten kanał podpinamy pod złącze przełącznika w bramie. Takie, takie coś najczęściej w bramie jest. Ja sobie też wydrukowałem od mojej bramy jakąś instrukcję. I zobaczcie, tu jest taki obwód, który do centralki podłączamy do, do przełącznika ściennego. Może być, no to jest po prostu zwarcie tego, tego, tego pinu P B do masy, a taki universal receiver po prostu ma w środku przekaźnik, który to zwarcie robi na jedną sekundę. No i dobra, jak sobie ustawimy tutaj na ten Lift Masters, yy, wciśniemy przycisk S jeden, zaświeci się dioda, teraz klikamy kontynuuj w Tesli, cztery mignięcia, zostało zaprogramowane. No i teraz zapisujemy i tutaj już jest, zobaczcie, zapisany jako prawy ten homelink i teraz jak wciskam, to przekaźnik się na chwilę załącza, to wystarczy, żeby odpalić właśnie bramę i żeby zaczęła się otwierać, tak? No i to w zasadzie teraz wystarczy zamontować w, w sterowniku od bramy i będziemy mieli sterowanie garażem za pomocą pilota wbudowanego w samą Teslę. Po co w ogóle wydawać pieniądze na to, żeby mieć Teslę, a nie mieć, nie wiem, takiego zwykłego pilota? No przede wszystkim dlatego, że jest to dobry bajer, a po drugie dlatego, że No ten pilot Tesli działa tylko wtedy, kiedy Tesla jest uruchomiona. Więc no mówię, nie zostawiacie wtedy w samochodzie aktywnego pilota, który ktoś może wam ukraść, a bądźmy szczerzy, nikt tego nie zabiera, tylko najczęściej gdzieś tam w aucie zostawia, żeby nie nosić niepotrzebnych gratów. Tesla przyzwyczaiła nas do tego, że mamy tylko telefon przy sobie i to wszystko. Eee, no dobra, to teraz może zabierzmy się za montaż tego ustrojstwa w bramie i zobaczymy, czy wszystko będzie działało tak jak trzeba. Tak wygląda napęd od mojej bramy. Ja już tu mam jakieś tam zasilanie awaryjne tego napędu zrobione kiedyś tam lata temu, ale jeszcze dziwo działa. No i co? Trzeba się dostać do elektroniki. U mnie się to po prostu tu zdejmuje. O, ciach. No i teraz trzeba się tu odpowiednio podpiąć naszym modułem, wyciągnąć zasilanie. Ten nasz Universal Receiver jest zasilany napięciem od dziewięciu do trzydziestu woltów. Polaryzacja nie ma znaczenia, więc trudno popełnić jakiś błąd. No i trzeba się wpiąć tutaj właśnie w przełącznik. Ja już tu mam wpięte, jak widzicie, jakieś kabelki, bo mam po prostu wyprowadzone to do Bow-N I O, żeby można było sterować też z Home Assistanta bramą, tak? No dobra, to zabieram się za podłączenie i za chwilę Wam pokażę, jak to zostało podłączone. No dobra, i zobaczmy, jak to wyszło. Trochę się tu męczyłem, bo jest tu <clears throat> dość mało miejsca, a ja jeszcze tu, czekajcie, wam poświecę, a ja jeszcze tu mam kabelki od tego Home Assistanta, no ale jakoś się zmieściłem. Zobaczcie, wypuściłem sobie Wypuściłem sobie e, masę jedną, no bo tutaj by to G N D by mi się tutaj kolejne krzyżowało, więc wolałem to zrobić tutaj. No i tą masę puściłem właśnie na e, pierwszy przekaźnik stąd, no i później zawraca i zamyka nam obwód tutaj. Także teraz pozostaje tylko przetestować. Aha, sam, e, sam modulik to sobie spróbujemy gdzieś tutaj schować. Powinien się zmieścić. O, trochę kabelki za długie zrobiłem, ale, ale nie szkodzi. Tu sobie pójdą. Myślę, że się wszystko to ładnie zamknie. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. Wszystko jest cacy. I teraz zobaczmy, czy faktycznie działa. No dobra, czas na próbę generalną. Zobaczmy. Ciach. Może nie chcemy z ustawień tego robić. Teraz w trakcie, jak sobie klikniemy, to się zatrzyma. Jak klikniemy ponownie, to się otworzy. Działa to tak samo jak zwykły pilot, tak? Nie ma tu żadnej inteligencji, nie wie, ten sterownik wciąż nie wie, czy brama jest otwarta, czy zamknięta. Zobaczmy jeszcze, czy przy całkowicie zamkniętej gdzieś tutaj nam nie zginie zasięg, bo tego się trochę obawiam. Pierwotnie myślałem, żeby w ogóle takie sterowniki zamontować w rozdzielnicy i po prostu stamtąd sobie pociągnąć, ale niestety no, rozdzielnica skutecznie tłumi yy, sygnał. Dobra, to jeszcze raz. Brama całkowicie zamknięta. Działa wszystko jak trzeba.